Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto Vice City Stories. Moi drodzy, ostatnio byliśmy uratować magazyn, to znaczy uratować rzeczy, które miały spłonąć w magazynie. No i idziemy po raz kolejny do Phila, aby wykonać kolejną misję z nim.
Gotta get the car, Marshal.
Come on, move right now.
Wynocha z tej ciężarówki, czy tam vana. Jedziemy. O Jezus, o Jezus. Okej. Aha. Dobra. Zatrzymać ciężarówkę.
Hey, look who it is! Victor Vance! What's going on, amigo? You want some smoke?
Fuck you, Martinez.
Relax. You're so fucking histrionic. It's like hanging out with a bitch on her period.
You want me to fuck you up?
Whatever, baby. The thing is, you work for Phil, and Phil works for me, which makes you my bitch's bitch. Figure that out.
<coughs> Man, this shit is heavy.
So you had better play nice if you want to get paid, huh? Because if you don't get paid, then who's gonna look after your sick brother?
Fuck you.
<laughs> Hey, change the record, baby. Fuck you, fuck you, fuck you. What did you expect me to do, huh? I didn't screw you over for fun. I was saving myself, and you would do the same, and don't pretend otherwise.
I had a career.
So what? You got kicked out of the army. Big deal. Hey, I told Phil about some guns I can sell if you can get them. Hmm? Hey, Phil, don't smoke too much of this shit, huh? It'll make you trip out. Get paranoid.
Sure. Later, Jerry. Come on, Vic. This should silence any asshole following me.
Szykuje się niezła akcja.
We're gonna need some backup, Vic. I know some guys that'll help.
Aha. Okej. Tak więc jedziemy do hotelu. Gdzie on tutaj jest, ten hotel? Aha, gdzieś blisko.
Are we being followed? We better not be being followed. I'll rip those bastards' livers right out of their sides.
Chill out, man. There ain't no one following us.
Skręt w lewo. No i już jesteśmy na miejscu. Jakieś tam taksówki są.
Hey, fellas, come on. We're gonna make some money. They're good guys, Vic. Just always so quiet. Maybe I shouldn't trust them.
Dobra, mamy znaleźć ciężarówkę. No i chyba ten kolor oznacza, że trzeba ją rozjebać. Tak mi się wydaje. Gdzie ona jest na tej mapie? Aha, też blisko, okej. Dobra.
You drive like an idiot.
Ona jedzie. Okej. Ludzie z pistoletami maszynowymi będą ostrzeliwywać wrogów podczas jazdy, jeśli znajdą się wystarczająco blisko przeciwnika. Okej. Zatrzymaj ciężarówkę, blokując jej drogę, okej. To jest ciężarówka wojskowa, jak sami widzicie. A tutaj są lagi.
<clears throat> I'm gonna take the truck back to my place. Anyone follows me, you give them hell.
Okej, czyli mamy teraz osłaniać tą ciężarówkę. Ja bym tego nie spierdolił.
He said back up!
Dobra.
Ładnie, dobrze. Pierwszy samochód został rozjebany. Druga wynocha. Dobra, już drugi. Czy da się jakoś inaczej to zrobić tą kamerę? Aha, da się, okej. Coś chyba fiksuje się za bardzo. Ten gościu. Albo on jest naćpany. Albo Bóg z grą jest.
I'll take care of them, senor.
No nie wiem. Wynocha. Wynocha. Dobrze. Nice. Trzeci samochód już został rozwalony. O nie tą stroną. Tą stroną, okej.
Southern heritage is important.
No, uwaga. Czym... Okej, przecież ja go chronię. Tylko tam z tyłu coś... Dobra, jesteśmy już blisko jego dziupli, czy tam kryjówki. Dobra, okej. Okej, misja została wykonana. 300 dolców dostaliśmy. Fajnie. I jakaś wiadomość do nas przyszła. Lance. Hej brachu, ciocie Enid doprowadza mnie do szału. Mogę do ciebie wpaść? Pokażmy miastu moc braci Vance. Aha, okej. Tylko niech najpierw zasejwuję. 8 minut już nagrywam, okej, spoko. Zapisz grę. Okej. Gdzież ten samochód jest? Nie ma go już? Okej.
Może pójdziemy do Marty J. Williams.
Get your grubby mitts off me!
Co ma dla nas ciekawego? O kurwa, policja.
You ain't charge of me!
Oż, nie. Ja jebie. Dobra. Okej. Dobra, tutaj. Plac budowy tutaj jest. Aha, tam. Okej. Coś mi się popieprzyło. Tutaj. Okej. Dobra, wysiadamy. No i biegnijmy do tej misji. Wymuszenie.
Hello? Marty? Phil Cassidy sent me. Oh, hi.
Marty ain't home or nothing.
Oh, okay. Well, do you know when he's gonna be back?
I don't know nothing. Excuse me.
What do you want, boy?
Nothing. Are you Marty?
No. Now get gone, boy. Bitch! Bitch! Get your sorry ass out here! I thought I told you to clean this shit up!
Marty, Mary Beth's been sick.
Don't be using that baby as an excuse, Louise, because I'll hit her as well as you.
Are you Louise? I'm a friend of Phil's.
Friend of Phil's? <laughs> Well, why don't you say so, boy? I'm Marty J. Williams.
I was too busy watching you threaten your wife.
Well, we was only playing around, boy.
He didn't mean nothing by it. He only hits me when I deserve it.
Oh, yeah? Well, Phil says you guys might have some work for me. I'm Vic Vance.
Yeah, sure. I got a few things need taken care of right now, as a matter of fact. Drive me. And Louise, you better have this shit cleaned up before I get back. You got me?
Jedź do sklepu.
A business interest of mine is having trouble with some idiots I need putting straight.
What business are you in?
I look after people and they look after me. Sometimes I have to remind them of their obligations if they don't, but mostly I just mind my own business.
Tutaj, okej.
You mind yours, pal.
Sorry, że tak bardzo mało mówię w tym odcinku, ale próbuję się bardziej się skupić, a skupienie bardziej pomaga niż mówienie. Okej, dotarliśmy na miejsce.
Okay, we're here. Now get on in there and teach them idiots a lesson.
You're not coming?
Why would I employ a dog and then bark myself? Go sick 'em, pal.
Okej. Okej, jesteśmy z powrotem. Sorry za cięcie. Po prostu nie wiedziałem, że nie mam po prostu broni, tak?
Are you disrespecting us?
Ve a chuparle el pezón a un chango. ¡Payaso!
I'm not a cow.
A po drodze założyłem sobie pancerz.
Yeah, I'm a hubby, so don't push me.
Aha. Ten jest dobry.
¡Chingado!
You are el diablo.
¡Pinche cabrón!
Aha.
This is gonna get messy for you.
Ve a chuparle el pezón a un chango.
Jest, udało się. Wchodzimy do sklepu.
Please, I can't afford to pay any more protection.
You don't pay, you don't stay.
Aha, napad.
Who the hell is this hero?
Dobra.
Vete a jalar el pescuezo al pollo. ¡Payaso! Ve a chuparle el pezón.
Dawaj, dawaj go.
¡Retardado!
Don't mess with me, ese.
O cholera. Dobra, udało się. Spoko.
You done real good, Vic.
Marty, he's with you?
What are you doing letting scum in your store? My protection don't run to no daily visit. Are you hot for me, boy? Is that it? You want to see my pretty face here every day?
What? I mean, no!
For wasting my time, your protection rate just went up.
Okej.
Come on, Vic. These Cholo boys normally protect the store nearby. Now it's gonna need new protection. Let's go get it.
Dobra, wchodzimy do sklepu Cholos.
You're running a protection racket?
And more besides soon enough. Come on, put the pedal to the metal, step on it.
Okej, to jest blisko.
Ay, madre, mi coche!
Dobra. To jest chyba jakaś apteka. A. Mam jechać samochodem jeszcze. Okej.
This is it. Let's get in there and bring them into the fold.
Dobra.
But I pay protection to the Cholo!
I don't see them protecting you any. Vic, get to work.
Marty, this ain't right.
You want to get paid? Be a man. Or are you all hat and no cattle?
Rozwalę wyposażenie sklepu, żeby przestraszyć właściciela. Okej. Tak?
Please, I don't want any trouble.
Dobra.
That's why you need us.
For God's sake, no, please!
Okej. Teraz tak. Którym to się robiło? Aha, tym. Okej. A, miałem pałkę wziąć. A, faktycznie. Którym to się zmienia? Tak, okej.
Fuck them up!
Show me you're the man!
Aha.
You can't kill me! You disrespect me, familia? Burro!
Oby mnie nie zabili. Nie tak. Chłopie, idź tu.
You want me to get serious about this?
Jezus Maria.
You know who I am, is it?
Okay, I'll pay, I'll pay.
Dobra. Okej, spoko. Zajebiście. 25% HP mi zostało.
You done a man's job today. I might have more work for you. See you around.
Okej, to jest koniec misji. Fajnie. 500 dolców, nice. Dobra. No i to było na tyle. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.